Cześć, z tej strony Marcin z T D C Klimatyzacja. Chciałem dzisiaj przedstawić, pokazać Wam w zasadzie, jak wygląda montaż rekuperatorów ściennych. E, tutaj na filmiku w zasadzie pokazuję to krok po kroku. Miałem też w-, u siebie w prywatnym domu, e, wilgoć na oknach, spowodowaną tak naprawdę chyba wymianą dzisiaj na pompę ciepła. E, tutaj pokazuję ścianę u syna w pokoju. E, Wyznaczyłem sobie miejsce, tak naprawdę w pokojach nie mam za dużo miejsca, aby taki rekuperator wrzucić, ale gdzieś tam znalazłem. Pokazuję tu wiertnicę. E, Mam tutaj zrobione filmiki, trochę zdjęć, jak wybrałem miejsce. Tutaj akurat sobie, y, wiercę już jeden otwór pod ten rekuperator. Ja montowałem rekuperatory Blauberga Freshpoint sto sześćdziesiąt E. E, Otwornica jest F I sto osiemdziesiąt. E, Tutaj pokazuję też na filmiku, e, jak wychodzi ładnie pustak. E, Tu jest filmik i co tam jeszcze mamy za pustakiem, czyli styropian. E, Teraz tutaj ładnie pokazuję, jaki ładny otwór wychodzi. Elewacja jest ładnie wycięta, nie jest to wyszarpane, nic się z elewacją nie dzieje. Tak samo w środku, to co tu jest uszczerbiony, ten tynk jest tak naprawdę, e, przykryty przez rekuperator. E, co tu mogę powiedzieć? Tu mam właśnie film, na filmikach, jak wyglądają te otworki i tak naprawdę zobaczcie, że do wiertnicy mam podłączony odkurzacz. Nie trzeba przykrywać tego pomieszczenia, nie trzeba nie wiadomo co tam oklejać. Ja sobie tak oklejam zawsze na ścianie, żeby to, co nawet spadnie, zawsze spadło do właśnie tego pojemnika kajfasu. Tutaj jest też pokazane, jaki ładny i ładnie wycinamy tu tynk i w środku, i na zewnątrz. Tutaj jest na filmiku, jak to na zewnątrz wygląda. Jest to ładny, równy otwór, taka jak średnica jest w wiertnicy, taki jest ładny otworek sto osiemdziesiąt milimetrów. Tutaj jest film, zostanie pokazany, jak zrobiłem zasilanie do rekuperatora. Akurat tu mam włącznik rolety. Przewierciłem sobie metrowym wiertłem tu pod rekuperator, tam niestety, ale musiałem podkuć. Tak samo jest w pokoju tym drugim od syna. Niestety musiałem delikatnie podkuć, bo tam było z metr dwadzieścia, nie miałem takiego wiertła, więc mam to zrobione w ten sposób, że musiałem troszkę podkuć. Tutaj są same rekuperatory.
E, Rekuperatory są siedemset długie, ja tu miałem ściany pięćdziesiąt, około chyba pięć centymetrów, więc musiałem sobie je skrócić. One są właśnie dostosowane do tego, aby je skracać. Są rekuperatory albo czterdzieści pięć centymetrów, albo siedemset i są podobno też metrówki, aczkolwiek jeszcze też nie montowałem metrówek, bo nie było potrzeby. Tutaj pokazana jest rura, tam jest jeszcze w środku taka wkładka, którą też trzeba wyciągnąć i ją skrócić. Tak samo tą całą zewnętrzną rurę skracamy. Tu już mam skrócone, akurat tu mam zdjęcia, filmik jak poziomuję rurkę. Samą rurę najpierw montuję na pianie, ładne są klimki do kompletu dostawione, dwa stopnie spadu. W środku tak to wygląda, na zewnątrz chyba tutaj pokażę. Tutaj akurat musiałem użyć, no, ściągnąłem z tego okna, aby sobie te klinki podłożyć, więc ja sobie to pianuję od wewnątrz. Najpierw, aby ta piana zastygła, żeby ta rura się już nie ruszyła. Tutaj już mam te dwa rekuperatory przygotowane. I tutaj tak samo mam zapianowane, mam klinkami złapane, żeby mi się to już nie ruszało. Rekuperator sam, tutaj mamy grzałeczkę. Ta grzałeczka jest na całej tej długości, właśnie tutaj fajnie to pokazuję. Na przykład w pranie jest tak naprawdę tak, że ta grzałka tych skroplin, ona jest wysuwana, a tu jest na całej długości. Ją można przyciąć, więc, więc tak to wygląda. Tutaj rekuperator już wkładam, jest przewód, oryginalnie jest przewód zasilania z wtyczką, ale oczywiście no, nikt gniazdka nie ma w tym miejscu, gdzie montujemy, więc tą wtyczkę ja odcinam, przerzucam sobie ten przewód do środka, tam w środku to łączę, ściągam tutaj akurat tą obudowę. Musiałem oczywiście nawiercić wcześniej otworki pod kołeczki. Tutaj obudowa się ściąga i dopiero jak się ściągnie obudowę, to można rekuperator przykręcić cały ten panel przedni. Tutaj wiadomo, trzeba go docisnąć, ale musiałem sobie jeszcze ten tak naprawdę przewód przełożyć, przerobić troszkę. Ja sobie to tam po swojemu robię. Później to zasilanie, <clears throat> to zasilanie sobie wpinam do tak naprawdę pierwszego lepszego urządzenia. Tutaj mam moją poziomicę elektroniczną, rekuperator już jest podpięty, tutaj są klapki, jest w lewo, w prawo klapka plus filtry. Te klapki powinny być cały czas otwarte, jeszcze rekuperator jest włączony. No i filmik, jak wygląda Ten otwór z tym rekuperatorem tak naprawdę, teraz Wam pokażę, dlaczego sto osiemdziesiąt, a nie na przykład sto sześćdziesiąt robię otwór. Ze względu na to, że sam rekuperator ma sto pięćdziesiąt milimetrów i teraz zobaczcie, że żeby fajnie pianą go obrobić, trzeba naprawdę mieć ten centymetr z każdej strony rury, a jeśli nie będzie, no to jest ciężko, żeby to dobrze pianą zaizolować, bo tak naprawdę my to izolujemy pianą całą tą długość tej rekuper-, tego rekuperatora. Tu jestem ja we własnej osobie, na drabinie stoję, teraz sobie tak naprawdę e, o, zrobiłem drugi filmik jeszcze, bo już sobie założyłem rozetkę, e, aby tam nie było widać tego w środku. Zabezpieczona jest też piana. Piana, jak się nie ma dojścia do słońca, no to wiadomo, się nic, nic nie stanie. Tu jest jeszcze taka czarna pianka, e, zrobiona, to jest jakaś poliuretanowa od producenta, gdzie między rozetkę ją wciskam. Rozetka jest też przyklejona do elewacji, więc tak to wygląda końcowy efekt na zewnątrz. E, moim zdaniem bardzo estetycznie, fajna rura wystaje, nic tutaj, tu jest otworek jeszcze taki z dołu, gdzie ewentualne skropliny sobie kapią. No i w środku wygląda to tak, tak jak widać, no na, na ścianie praktycznie nie ma śladu, że coś wierciliśmy. No jedynie to, co musiałem podkuć, no trudno, no co się zaszpachlowało i tyle. Więc jeśli jesteście zainteresowani takimi rekuperatorami ściennymi, e, dzwońcie, piszcie, ja polecę kilka tak naprawdę modeli, polecam bardziej modele dobre, e, akurat ten jest z miedzianym wymiennikiem, e, z elektroniką, z trybem nocnym, z Wi-Fi, z aplikacją, ze wszystkim, można sobie wszystko podejrzeć i tak naprawdę tyle. Także dzięki wielkie i do zobaczenia. Bardzo Was proszę o subskrypcję oraz lajki jakieś. Jeśli będziecie zainteresowani, jestem na T D C Klimatyzacja, jestem na terenie Bielska Białej i okolic. E, tak naprawdę plus minus pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów, chociaż nawet jeździmy na Kraków, e, tu pod czeską też granicę, Cieszyn, Katowice, Zabrze, dosyć rozległy obszar. Więc jeśli coś, to zapraszam i dzięki wielkie.